Cześć moje drogie osoby spod znaku Koziorożca, witam serdecznie, zapraszam Was na cotygodniowy horoskop. Będzie w nieco odmienionej formule, mam nadzieję, że się spodoba, jakby co piszcie. Dziękuję za dotychczasowe piękne tutaj komentarze, energię jaką wnosicie, łapeczki w górę oraz subskrypcję kanału. A jakie karty? Pierwsza karta jest niezmienna akurat, bo jest to aspekt głównej energii tygodnia, czyli król denarowy. Praca, kariera, e, giermek buław, uczucie sześć denarów, zasoby i ewentualne przypływy gotówki pięć e, pucharów, wyzwanie tygodnia pięć denarów, aspekt tutaj zdrowia pięć buław, o, trzy piątki macie, ciekawie, e, seniorzy trzy buławy oraz co powinniśmy przepracować w tym tygodniu to osiem pucharów. I to będzie ta nowość. Zaczynamy od króla denarowego. Główna energia tygodnia wskazuje na aspekt osoby, instytucji, z którą możemy mieć styczność, a która wiąże się z aspektami materialnymi. Zadbajmy o swoje interesy. Być może pójdziemy po kredyt, być może będziemy rozmawiać w sprawach finansowych właśnie tutaj i dbajmy przede wszystkim o to, co dla nas istotne, także ktoś wygodny może mieć wpływ na nasze życie. Dalej, praca, kariera, giermek buław. Czas ten wymagać będzie od nas nauki, otwarcia umysłu, umysłu, być może zaczynania czegoś od początku, bo jest to giermek, on jest zawsze na początkowej pozycji. E, nauka, szkolenia, e, pogłębianie wiedzy, pomoc młodszych osób, e, nowe stanowisko, nowe możliwości lub zaczynanie czegoś od podstaw. Tak więc tutaj się dużo będzie działo, dużo informacji, dużo spontanicznych aspektów, no i to, że będziecie niczym uczniak w jakiejś kwestii, jeśli chodzi o sprawy zawodowe. Uczucie. Szósteczka denarów. Karta wskazuje przede wszystkim na równowagę w dawaniu i braniu. Obojętnie, czy mamy kogoś, czy też nie. Sześć denarów nam mówi o tym, że to, na co się zgodzisz, to otrzymasz, ale też jeśli na przykład w Twoim życiu uczuciowym jest za dużo dawania z siebie, to może czas, by zacząć to równoważyć, a może my bierzemy zbyt dużo właśnie i może także powinniśmy coś dać z siebie. Cokolwiek to znaczy w energii równowagi, musimy zadbać właśnie o kwestię tutaj dawania i brania. Jest to też świetny czas, by coś wynegocjować od ukochanej osoby lub porozmawiać o czymś konkretnym, dbając właśnie o ten balans między dawaniem i braniem.
I mamy tutaj aspekt zasobów. Pierwsza piątka, piątka pucharowa. Czy przy tej piątce mamy przy, przypływy gotówki? Pięć pucharów, no jest to raczej pewnego rodzaju rozczarowanie, tak? Coś może się nie udać, coś może nie wyjść. Możemy nawet mieć poczucie winy w kwestii niestety finansów. Natomiast jest to karta mówiąca, że będzie jakiś potencjał do e, odczarowania kolokwialnie, czy zrobienia, czy jakieś osoby, które mogłyby nam pomóc w finansach, no ale musimy wyjść ze smutku, o czym tak naprawdę już nam mówi aspekt wyzwań. Piątka denarowa z kolei jest wyzwaniem strat, prawda? Wyzwanie strat, nawet jeśli poniesiesz stratę finansową, stratę czasu, stratę emocjonalną, czy jakiejś osoby, jeszcze możesz coś zrobić, ale musisz wyjść z energii smutku, także żalu i zagubienia, bowiem coś jest pod nosem, a ty tego nie widzisz, musisz to dostrzec i to będzie wyzwanie. Zdrowie. I kolejna piątka, piątka buław z kolei. Wskazuje na aspekt tutaj konfliktu, zmagań. Możemy walczyć sami ze sobą lub możemy mieć stan podgorączkowy, stan zapalny. Tu uwaga na ramiona, kręgosłup, plecy, ręce przede wszystkim. Jest to też karta konfliktu. Może oznaczać konflikt nawet ze służbą zdrowia, ze, z lekarzem, po prostu, czy innymi osobami w związku ze zdrowiem, bo jest to zawirowanie, jest to agresja, czasem autoagresja, zmaganie, trudności, szarpanina. O. Seniorzy. Seniorzy mają z kolei trzy buławy. Trójeczka buław, piękna karta, mówiąca o realizacji planów, takie śmiałe patrzenie na przyszłość, wypoczynek, podróż, zmiana miejsca zamieszkania, taki relaks po prostu, zadowolenie z siebie. Relacje z osobami tutaj mogą być bardzo ciepłe, korzystne lub poznanie kogoś interesującego, kto może być też z daleka lub będziemy poznawać ciekawych ludzi w podróży lub przez internet, bo te karty ruchu, one teraz też pokazują na przykład właśnie aspekt internetu, to też jest ruch, prawda? Może inny, bo nie bezpośredni, bo nie jesteśmy blisko tej osoby, no ale klikamy, porozumiewamy się w taki właśnie sposób. No i co powinniśmy przerobić, jeśli chodzi o energię podstawową w tym tygodniu osiem pucharów? Być może powinniśmy przerobić czy zaakceptować to, że jesteśmy zdani na siebie i może powinniśmy. A być może jest to dla nas znak, że powinniśmy komuś pozwolić odejść z naszego życia i byśmy sami świadomie dokonywali indywidualnych wyborów, a więc samotność na wielu poziomach, ale taka, którą rozumiemy, tak więc którą akceptujemy i która daje satysfakcję i wskazuje na indywidualne, nowe, całkowicie oświecone ścieżki, bo ta karta mimo wszystko, przypominam, pustelnika, tylko jest z tych mniejszych arkanów, ale jest to też rodzaj izolacji, która ma doprowadzić do tego, że wzniesiemy się na wyższy poziom duchowy. A więc tego życzę Wam oczywiście wszystkiego dobrego. Pozdrawiam i idziemy dalej. Do wodników biegniemy. Witam serdecznie, drogie wodniki, i zapraszam Was na horoskop w lekko odświeżonej formule. Mam nadzieję, że się spodoba. Dziękuję za dotychczasowe tutaj Wasze komentarze, łapeczki w górę za to, że jesteście. Jest to wspaniała energia. Kłaniam się nisko. A jak to będzie się przedstawiać? Pierwsza karta jest niezmienna akurat, bo jest to główna energia tygodnia, dziesięć pucharów. Praca, kariera, karta śmierci. Uczucie, as pucharowy, zasoby i ewentualne przypływy. I tutaj gotówki troszeczkę jest to zmienione, tak? Czyli czy, czy jest przypływ, to zaraz się dowiecie przy dziewiątce pucharów. Wyzwania, tak? Trzy, pucha, trzy puchary. Zdrowie, osiem denarów. Seniorzy, cztery buławy. I co powinniśmy przepracować, to karta nowość na ten czas, pięć mieczy. Główna karta jest przepiękna. Jest to karta darów od losu, harmonii, spełnienia szczęścia, zadowolenia wśród bliskich. To jest też karta mówiąca, kto szuka, ten znajdzie, a więc warto tutaj działać w kierunku spełniania własnych marzeń, oczekiwań. No i tutaj właśnie możemy też mieć czas celebracji czegoś, czyli zaproszeń rodzinnych, uroczystości, zabawy w dobrym towarzystwie. Dalej. Kariera i praca, karta śmierci wskazuje nam na aspekt związany z tym, że coś się zmieni, coś się przetransformuje. Dla osób długo szukających pracy to czas zakończenia jakiegoś procesu i wejście w coś nowego, a więc odcięcie się od złych aspektów. Jeśli mamy pracę, może coś się po prostu zmienić. Czasami też jest to karta śmierci energetycznej danej pracy, tak? Czyli że coś się zakończy po prostu, a możemy my inaczej podchodzić do pewnych kwestii lub będzie zmiana układów, niekoniecznie musi oznaczać, że, że tutaj jest odejście, bo może być po prostu jakaś zmiana, która wpłynie po prostu na nową jakość w tym samym miejscu pracy i wcale nie będziemy musieli z niego odchodzić, choć będziemy musieli na przykład zmienić nastawienie do pewnych kwestii, to, to nastawienie, na przykład te, tu będzie ta, ta śmierć tak zwanej jaźni. E, dobrze, e, tutaj jest z kolei uczucie, as pucharów. As pucharów wskazuje przede wszystkim na nową energię, na miłość. Jeśli szukamy miłości, to możemy się zakochać, e, spotkać kogoś, kto wzbudzi na, w nas piękne uczucie, euforię, no prawdziwy potok emocji. Jeśli mamy kogoś, możemy się na nowo w, w kimś zakochać, e, wyzwolenie uczuć, w ogóle może coś od początku iść, e, może też być to czas zaręczyn, ślubu, nowego etapu. Dalej, zasoby i ewentualne przypływy gotówki. Tak, przy tej karcie może nas czekać, spotka-, spotkać przypływ gotówki, ale też i szaleństwo zakupowe. Jest to karta takiego hedonizmu, zadowolenia, lekkości, a więc ten pieniądz będzie i nawet mogą być przypływy, ale też i możemy bardzo łatwo tak w tym przepychu, em, się rozgościć i no troszeczkę szastać pieniędzmi, kolokwialnie mówiąc, ale jest to bardzo fajna karta finansowa i sytuacyjna ogólnie tak. E, wyzwania to trzy puchary. Trzy puchary wskazują nam na, em, wpływy osób trzecich, a więc trójkąty emocjonalne, niekoniecznie zdradę, ale może być wyzwaniem dla nas zabawowość też innych osób, lekkomyślność i lekkość, na przykład zaproszenia, które nie są dla nas wygodne, ale też wtrącanie się innych osób do naszego życia, łącznie oczywiście z trójkątami, niekoniecznie tymi erotycznymi, ale czasami po prostu wtrącanie się intensywne osób trzecich. No i taka atmosfera właśnie, która zmienia postać rzeczy, zmienia układy. E, dalej, zdrowie. osiem denarów. Zdrówko będzie wymagać od nas zdro-, takiego, e, ch-, ch-, takiego mozolnego podejścia, chronologicznego, powtarzalności, systematyczności, takiej pracy po prostu, gdzie, e, jeżeli będziemy pe-, pewne rzeczy powtarzać każdego dnia, em, uczciwie, systematycznie, no to to przyniesie efekty, bo tutaj jest to karta powolnego wzrostu, szlifowania, e, naszego zdrowia, naszych umiejętności w związku z tym podejścia. Mm, e, tak więc tutaj zadbajmy o gastrykę, przemianę materii, postawę oczywiście, bo to też zablokowanie, siedzenie, no i delikatność dłoni się pokazuje. Natomiast mogą czekać nas też delikatne wydatki w związku ze zdrowiem, które też będą chronologiczne, ale które pozwolą nam na to, by to zdrowie było znacznie lepsze i, e, przez to, że będziemy na przykład, nie wiem, opłacać jakieś wizyty, e, ćwiczenia, chodzić właśnie na, na jakieś masaże, mm, czy coś dokupimy takiego, co potem spowoduje, że będziemy systematycznie to robić, to pozwoli nam wzmocnić nasze zdrowie. To jest bardzo fajne. Dalej, seniorzy, karta świętowania, zabawy, celebracji, za-, zaproszeń, uroczystości, dobrych wiadomości. Jest to też wzniesienie po upadku, czyli, e, zadowolenie właśnie, e, nagłe, nagły pozytywny zwrot w waszym życiu. Też spotkanie na przykład osoby, która wzbudzi niesamowite emocje, zakochanie.
No i nad czym powinniśmy popracować w tym tygodniu? Piątka mieczy. Piątka mieczy jest specyficzną kartą. Jest to karta zaciętości, zazdrości, zawiści. Może oznaczać naszą zazdrość, zawiść, nad którą no niestety trzeba zapanować, ale może też oznaczać e, chęć udowadniania komuś i właśnie dlatego często kojarzy mi się z tą e, purysową energią, gdzie e, no pokazaliśmy, powie, och, ja mu powiedziałam, powiedziałem, tak, no, a potem się okazuje, że jednak to wcale niczego nie oczyściło, że jeszcze bardziej spowodowało większy rozłam, czy właśnie to purysowe zwycięstwo, że doznaliśmy po porażki, niby zwyciężyliśmy, ale nieprawda. No i to jest taka specyficzna energia. W tej energii raczej zachowajmy dyplomację, takt, opanowanie. No i nie starajmy się właśnie za wszelką cenę zwyciężać, bo osiągniemy to prysowe zwycięstwo i nie będzie to dla nas wcale dobre. Tak więc tego się trzymajmy. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam i przechodzimy dalej. Ano biegniemy do zodiakalnej rybki. Witam serdecznie, drogie rybki, i już patrzymy, co tam u Was. Dla Was, kochane rybki, horoskop będzie też zmieniony leciutko, można powiedzieć. Nowa formuła, nowe, odświeżone komponenty. No i mam nadzieję, że się spodobają. Dziękuję za to, że jesteście. Fajnie tu komentujecie, działacie, dajecie łapeczki w górę. No i subskrybowaliście kanał. Jest mi tutaj miło, niezmiernie z tego powodu. Super. A jakie karty? Główna energia się nie zmieniła jeszcze. Siedem buław. Praca, kariera, pięć mieczy, uczucia, drzewo życia, zasoby i ewentualne przypływy gotówki, to jest ta nowość sześć denarów, wyzwania, słońce, zdrowie, as mieczy, seniorzy to osiem pucharów, no i co powinniśmy przepracować, to aspekt świata, to jest ta karta nowość na ten tydzień, na ten czas. Siedem buław zaczyna, tak? Główna energia tygodnia mówi nam, że powinniśmy być wojownikami w jakiejś kwestii i nie dać się zbić z tropu, nie dać się zepchnąć na pobocze, bowiem będziemy osaczani i los może nas rzucać na różnego rodzaju wyzwania. To karta konfliktu i obrony jednocześnie. E, praca i kariera, trudna karta, specyficzna karta, karta, karta piątki mieczy, porażki, purysowego zwycięstwa. Uważajmy, możemy też brać na przykład w jakimś nieuczciwym wyścigu, nawet nie być tego świadomi. Na przykład składamy C V, no i okazuje się, że jednak to było ustawione, kolokwialnie mówiąc, tak? No i tutaj purysowe zwycięstwo i takie, że niby weszliśmy w to, ale się okazuje, że to nie było tego warte. No tutaj też uważajmy na to, by nie wejść w jakiś konflikt, bo tutaj jest też karta zaciętości, walki, trudności.
nieuczciwości. No i dawni wrogowie, wrogowie mogą też dać o sobie znać. Jest to karta w przypadku osób, które mają pracę, wskazująca na to, że może tutaj się zadziać coś, e, intryga, jakieś nieprzyjemności, no i my musimy się wykazać dyplomacją przede wszystkim. Uczucie. Drzewo życia, specyficzna karta, siedemdziesiąta dziewiąta w tarocie snów. Jest to karta, która wskazuje przede wszystkim na to, że w jakimś sensie to, na co się zgodziliśmy, to mamy, tak? Czyli ten plan duszy. Czyli dla jednych w uczuciach będzie to rozkwit, będziemy poznawać cudowne osoby, dla innych może być to tendencja spadkowa, no bo tak ma być w naszym życiu i cokolwiek się dzieje, a mamy i powinniśmy się cieszyć z naprawdę pozytywnych aspektów, bo często to wcale nie jest takie oczywiste, że, że jednak nie cieszymy się do końca, nie potrafimy, oczywiście nie wszyscy, ale jednak jest spora część w tej energii do przerobienia. No i jeżeli mamy tutaj kłopoty, no to też starajmy się nie brać tego do siebie, starać się rozwiązywać konflikty, no i nie użalać, nie zwalniać, tylko działać dla własnego dobra, bo zrozumienie tego położenia jest najistotniejszym, czyli okej, rozumiem, że zgodziłam się, zgodziłam na to, ale może będę próbować to zmienić, będę wpływać i poprzez swoje nastawienie nie dam się też tej negatywnej energii, też coś zrobię dla siebie na przykład, to też jest ważne. Zasoby i przypływy gotówki, sześć denarów. sześć denarów wskazuje na możliwość przypływu, podpisanie jakichś dokumentów, ale też i warunkowość, czyli to, co otrzymasz, też musisz dać, tak? Może oznaczać pieniądze, pożyczkę, na jakichś warunkach dostaniesz, ale tak. No i tutaj przypływ gotówki jak najbardziej, bo to jest warunkowość, decyzyjność, e, negocjacje i czyjś gest, na który się zgodzimy, ale który będzie też miał swoją cenę. E, wyzwanie w tym tygodniu Słońce. Dla niektórych wyzwanie może być bycie w centrum. Tak? Słońce to bycie w centrum, to ekspozycja, to chwytanie okazji, to cieszenie się tym na przykład. Niektórzy nie cieszą, nawet jak mają sukcesy, się nie cieszą, tak? A może dla innych będzie energią taką, że powinniśmy się cieszyć, nawet jeśli coś jest nie, nie tak jak trzeba, to mimo wszystko epatować tą energią słońca i starać się pokazać tą dobrą wolę, pokazać to światło w sobie po prostu. Zabłysnąć mimo, mimo trudności, mimo e, problemów.
Zdrowie. As mieczy, karta operacyjna, możliwości operacji, przeleżenia czegoś, e, karta mówiąca o na przykład jakichś zabiegach właśnie, e, kroplówkach, zastrzykach, terapiach, nowej energii, no, zmiana, tu idzie jakaś zmiana. Może być też nowy lekarz, nowy sposób na to, jak przebiegać będzie nasze zdrowie. Zwróćmy uwagę na oczy, kręgosłup, rdzeń kręgowy, układ oddechowy. No i z jakiegoś powodu właśnie aspekt operacyjny może wisieć nad nami, może być taka energia, że możemy się o tym dowiedzieć lub, bo to operacja, zabieg, to, to też jakby niekoniecznie musi być coś złego, bo my zaraz to tak kojarzymy, a to może być coś zupełnie takiego delikatnego, ale a dobra, to już trzeba zrobić. Tak, tu i teraz, bo to na as mieczy jest taki dosyć szybki, nagły mimo wszystko. E, operacją nawet też przecież jest tutaj aspekt korekcji wzroku, tak, czy, czy na przykład jaskrę, tak, laserowa operacja i też jest, jest to traktowane jako operacja w tej karcie oczywiście. Dalej, seniorzy, osiem pucharów, jest to karta izolacyjna, albo wy będziecie uciekać od świata, od ludzi, albo niestety będziecie czuć się osamotnieni i też ktoś może was opuścić, no w jakimś sensie jest to karta odejścia na różnych poziomach, ale może być też tak, że wy z kimś dla was ważnym będziecie się po prostu izolować. Karta właśnie tego pustelnictwa, które jest potrzebne, by doświadczyć czegoś nowego i wybrać nową, alternatywną dla siebie ścieżkę, odpocząć od czegoś, kogoś. No i co powinniśmy przerobić w tym tygodniu? Karta świata. E, otwartość na świat, czyli na przykład może jesteśmy zbyt sztywni, może zbyt ograniczeni, za przeproszeniem, może boimy się nawet tego świata, może źle oceniamy coś i może karta mówić, a pojedź gdzieś, wyjedź, zmień miejsce zamieszkania, podróżuj. Dla innych może oznaczać na przykład zbyt, jeżeli jesteśmy zbyt otwarci na przykład, to może właśnie powinniśmy wrócić do korzeni, tak, do tego, co jest najważniejsze dla nas tu i teraz. Chociaż ja w tej pierwszej interpretacji jednak bym szła do tego, że powinniśmy po prostu być otwarci na różne kultury, na, na, na energie, które płyną do nas i powinniśmy epatować taką piękną, niezależną energią. I tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Do zobaczenia. Hej!